Japonia, dążąc do opanowania całej wschodniej Azji, musiała zdecydować się na wojnę ze Stanami Zjednoczonymi, do których należały Filipiny. Tylko Amerykanie ze swym wielkim potencjałem gospodarczym i potężną flotą mogli powstrzymać japońską ekspansję w tej części świata. 8 grudnia 1941 roku japońskie wojska zaatakowały Pearl Harbor rozpoczynając tym samym wojnę na Pacyfiku. Hasło Tora, to Tora Tora to, to. do rozpoczęcia ataku nadało 7.49 komandor porucznik lotnictwa Mitsuo Fuhida. Śmiały atak poprowadzili japoński admirał Isoroku Amamoto i admirał Huihi Nagumo. Flota japońska składała się z 6 lotniskowców z 360 samolotami, dwóch pancerników, dwóch ciężkich krążowników, jednego lekkiego krążownika, 9 niszczycieli, 10 okrętów podwodnych i 8 zbiornikowców. W Pearl Harbor znajdowało się akurat 8 pancerników, 2 ciężkie i 6 lekkich krążowników, 30 niszczycieli, 4 okręty podwodne oraz 49 innych jednostek. Na lotniskach zaś 387 samolotów. Jednak w porcie nie było dwóch amerykańskich lotniskowców bazujących w Pearl Harbor, czyli najbardziej wartościowych okrętów floty i głównych celów dla Japończyków. U.S.S. Lexington wypłynął z portu 5 grudnia z zadaniem dostarczenia grupy samolotów na wyspę Midway, a USS Enterprise wypłynął 28 listopada z podobnym zadaniem dostarczenia grupy samolotów na wyspę Wake. W ciągu jednego dnia zginęło w amerykańskiej bazie wojskowej 2335 żołnierzy i marynarzy oraz 68 cywili. Rany odniosło odpowiednio 1143 i 35 osób. Jednak tego zdarzenia podobno można było uniknąć. W nocy amerykański niszczyciel U.S. S. Ward dostrzegł jeden z lili japońskich okrętów podwodnych próbujących wślizgnąć się do Pearl Harbor, powiadomił oficera dyżurnego i rozkazano otworzyć ogień. Trafiono kiosk łodzi, po czym ta zatonęła, jednak dowódca niszczyciela pełnił swój pierwszy patrol morski jako kapitan niszczyciela, więc oficer dyżurny zignorował jego ostrzeżenie, myśląc iż zobaczono wieloryba. Z ośmiu amerykańskich pancerników obecnych w porcie, pięć zostało zatopionych a pozostałe trzy odniosły lekkie uszkodzenia. Ponadto Amerykanie utracili dwa niszczyciele i jeden stary pancernik. U.S.S. Utah służący jako okręt pomocniczy, a wiele innych mniejszych okrętów odniosło uszkodzenia. Amerykanie stracili również wiele samolotów zniszczonych na lotniskach. Zwycięstwo Japonii kosztowało ją zaledwie 29 samolotów i 5 tzw. lilipucich okrętów podwodnych oraz 65 ludzi. Jednak amerykańskie straty miały w rzeczywistości dużo mniejsze znaczenie niż się z początku wydawało. Dalsze działania na Pacyfiku udowodniły, że tradycyjne pancerniki nie są w stanie odgrywać znaczącej w wojnie morskiej zdominowanej przez lotnictwo. Tak więc wyeliminowanie około połowy amerykańskich okrętów tego typu nie miało decydującego wpływu na praktyczne możliwości bojowe amerykańskiej floty. Japończycy zdawali sobie z tego sprawę i dlatego za najważniejsze cele uważali amerykańskie lotniskowce, a tych akurat nie było w porcie podczas japońskiego ataku. Z pięciu zatopionych amerykańskich pancerników tylko dwa U.S.S. -S. Arizona i U.S.S. -S. Oklahoma zostały stracone bezpowrotnie. Pozostałe trzy. U.S.S. -S. Kalifornia, U.S.S. -S. Nevada. I. U. S. S. West Virginia, zostały podniesione z dna w pierwszej połowie 1942 roku, a następnie naprawione lub przebudowane i przywrócone do czynnej służby. Oklahoma został podniesiony i wprowadzony do suchego doku, ale wyremontowanie okrętu uznano za nieopłacalne. Do dziś na dnie na małej głębokości leży wrak pancernika Arizona, zdywastowanego przez eksplozję wewnętrzną która zabiła 1117 marynarzy, powodując blisko połowę amerykańskich strat podczas ataku. W 1962 roku wrak przekształcono w pomnik przez skonstruowanie bezpośrednio na nim specjalnej budowli. Podczas ataku infrastruktura bazy w Pearl Harbor odniosła tylko nieznaczne szkody. Z trudnych do wyjaśnienia przyczyn Japończycy nie zdołali nawet zniszczyć ogromnych i łatwo widocznych zbiorników z olejem napędowym niezbędnych do dalszych działań floty. Baza odegrała kluczową rolę w walkach na Pacyfiku, korzystając z doskonałego położenia stosunkowo blisko do rejonów, gdzie odbywały się walki. Po ataku pierwszego dnia wojny Japończycy nie podjęli już jakichkolwiek prób ponownego ataku na bazę, choć kilkakrotnie ich Loty próbowały wykonać nad nią loty rozpoznawcze.